Ale piękna rodzina. Wyglądają tak szczęśliwie. Zawsze o tym marzyłam. Okej, nie będę płakać. Hej, kochanie, mam coś dla ciebie. Zabieraj to ode mnie! A, rozumiem. Muszę ją jakoś pocieszyć. Wow, ale dużo ludzi. Okej, teraz albo nigdy. Nie lubię jej, jest beznadziejna. Ach, to światło mnie oślepia. Zaczynamy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Nie, powiedziałam, że chcę biały jacht i czerwony samolot. Ała! Może nie zauważyli? Moje uszy. Do bani ten występ. Oddzwonię. Jest idealna. Powinnam się chyba najpierw nauczyć na tym grać. Przestańcie, to boli. O nie, muszę ją uratować. Dość tego, nie widzicie, że krzywdzicie biedne dziecko? Jestem taka samotna, żadne diamenty mi tego nie zrekompensują. Chodź, spokojnie, nic ci się nie stanie. To nasz dom. Kochanie, mam coś dla ciebie. Jest przecudowna. O, czekaj chwileczkę. To... Albo lepiej to. Złoty to mój ulubiony kolor. Wow, wyglądam jak księżniczka. Ślicznotka, nareszcie mam rodzinę. Mm. A. A? Jest tam kto? Pewnie mi się wydawało. Nie, tam na pewno coś jest. Może Mikołaj? Nie bój się. Po cichutku, jak ninja. La, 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 la. Kto to? I czemu tak brzydko śpiewa? Muszę coś zrobić. Myśl, działaj szybko, nie ma litości. Potrafię walczyć. O, la, la, la. O! A! A, nie krzywdź mnie! Cudowny wieczór. Tak. Ojej. Mamo, tato, przyłapałam go na gorącym uczynku. Nie martwcie się, nic mi nie jest. Pomocy. Zaraz zemdleję. Kochanie? Nie złapałem jej. Hmm, i co teraz? Ha, wygrałam! Znowu. Hej, skarbie, co tam? Hej, tatusiu, w porządku. Moja córeczka. Długopis i papier? Nie w tym domu. To dla ciebie. O, kolejny V R, szczęściara ze mnie.
O, ale te dzieci szybko rosną. Sprawdźmy, jak tam moje akcje. Wow! A masz, a ja! Mam go! Świetnie się bawi. Uważaj! O, mały włos. Gdzieś ty polazł? Wracaj tu! Nie! Przestań! Nie rób tego! To dzieło sztuki z siedemnastego wieku! Mua, błagam. Aaa! Złapałem! Ale super, jak w realu! Nigdy cię nie puszczę. Co tu się stało? Chyba mnie trochę poniosło. Grunt, że się dobrze bawiłaś. Nie ma to jak muzyka klasyczna. Uwielbiam ten błogostan. Pora na solówkę. O tak. Nie musicie klaskać. No dobrze. <laughs> Co za relaks. Co to za hałas? Uuu, rock! Jazda, tato! Ale to nie Mozart. Tato, czemu nie tańczysz? W sumie to nawet mi się podoba. Ekstra! Yeah! Zróbcie hałas! Będę gwiazdą rocka! A nic ci nie jest? Woo! Dajesz, tato! Woo! Tatuśko jeszcze daje radę, co? Jesteś najlepszy! Wybierz sobie, co tylko zechcesz, ale super! Kochane dziecko. Uuu, chcę to! Nie ma sprawy. I to też. Widziałem lepsze, ale niech będzie. Spakuj to. I to też. Jeszcze złoto. To chyba wszystko, tatusiu. Mogę jeszcze tego jednorożca? Ale on jest tani. No, dobrze. Tak! Troszkę koloru. O tak, to moje najlepsze dzieło. Wow, ale ładnie. Proszę. Prawie jak żywe. Hmm, już kończę. Przepraszam. Nie widzisz, że tu kreuję? Mojej córce podoba się twoja twórczość. Chcę cię zatrudnić. Zapłacę. Słucham. Ale pięknie grasz. Aha.
Gdzie mam zagrać? Wow! Mała niespodzianka dla mojej córeczki. Serio? Witaj w domu! Namaluję dla ciebie co tylko zechcesz, a ja będę ci codziennie grała. Ale ekstra! Wow! Nie płacę wam za nic nie robienie. Do roboty! Zaczynamy! Hmm, co by tu zjeść? Fuj, ale to śmierdzi. Kto by to jadł? Muszę to wyrzucić. Do kosza. Zaraz zwymiotuję. Sprzątanko, sprzątanko. Nie, nie wierzę, że chciałaś to wyrzucić. To rarytas, najlepszy ser pleśniowy na świecie. Puszysty, ale z ostrym posmakiem. Niebo w gębie. Dziwny masz gust, ale okej. Patrz, co zrobiłam. Ładne, co nie? Skosztuj. Ale to... Proszę pana, ser tragedia. Ha, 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 już rozumiem. Małe nieporozumienie. Nie wiem, o co wam chodzi, ale wszyscy się śmieją. Moje dzieci dostały na urodziny prawdziwego jednorożca. Wszystkiego najlepszego! O, super, cudownie. Dobrze was widzieć. A gdzie są dzieci? Hej! Mua. Piękne diamenty. Oliwki są z Włoch, a wędliny z Hiszpanii. Nudna ta impreza. To dla mnie? Co się stało, kochanie? Skarbie, zrób coś. Hej, tatusiu. Tatuś już idzie. Mam pomysł. Smacznego. Ale ładnie pachnie. Właśnie to chciałam na moje urodziny. Pycha. Mmm. Dziękuję. Nasz pierwszy portret rodzinny. Szeroki uśmiech, ale bez przesady. Cudownie. I co? Może tak. Hej, mam pomysł. Co takiego? Okej, podoba mi się. Chwileczkę. Teraz jest lepiej. Ekstra, super. Będziecie mieć piękne zdjęcia. Uśmiech. Życie miliardera na pewno jest ciekawe, ale rodzina to nie stan konta, tylko serca pełne miłości. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.